Biblioteka ciągle w grze to hasło 9. Ogólnopolskiego Tygodnia Bibliotek. Akcja społeczna, którą organizuje Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich, rozpoczęła się 8 maja Dniem Bibliotekarza i Bibliotek, trwała do 15 maja. Z tej okazji 9 maja w siedzibie Oddziału dla Dzieci i Młodzieży Miejskiej Biblioteki Publicznej odbyło się uroczyste spotkanie.
Dzisiejszy dzień jest takim ukoronowaniem i samą przyjemnością, ponieważ świętujemy go w gronie bibliotekarzy z całego naszego powiatu. To jest bardzo miły dzień, są życzenia, kwiaty, odwiedzili nas nasi tutaj, <clears throat> że tak powiem, przedstawiciele władz miejskich i powiatowych, składali nam życzenia, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że się sami jako bibliotekarze możemy spotkać z różnych sieci, bo przecież pracują biblioteki publiczne, ale nie tylko. Mamy biblioteki szkolne, mamy bibliotekę uniwersytecką na terenie miasta, bibliotekę pedagogiczną i dzisiaj wszyscy byli gośćmi Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tomaszowie. No, było bardzo miło, spotkanie towarzyskie oczywiście, wymiana doświadczeń, ale również z wielką przyjemnością pokazałam paniom niektórym po raz pierwszy ten obiekt, w którym się teraz znajdujemy i gdzie od marca tego roku działamy. W zasadzie pełni on funkcję dla nas Biblioteki dla Dzieci i Młodzieży, ale w tej części takiej górnej, tu gdzie się znajdujemy, odbywają się spotkania autorskie, wystawy, taka szersza działalność kulturalno-oświatowa.
Należy pamiętać, że biblioteka to coś więcej niż wypożyczalnia książek. To miejsce stanowi obecnie centrum życia społeczno-kulturalnego. Zaś wielu bibliotekarzy podkreśla, że wykonuje ten zawód z zamiłowania.
Według mnie to nie jest praca, to sama przyjemność. Oczywiście mogą to powiedzieć inni bibliotekarze również, ci, którzy z pasją wykonują swoją pracę. Zresztą nie na darmo jest takie powiedzenie i przysłowie, jeżeli robisz to, co lubisz, to nigdy nie będziesz pracować. I tak w wielu przypadkach moich pracowników, kolegów bibliotekarzy, koleżanek się dzieje, bo rzeczywiście jest to takie oddane grono pracowników bibliotek, oddane swoim działaniom. Mają wiele wspaniałych pomysłów, projektów, realizujemy od kilku lat. Ja mogę to obserwować przez 10 lat swojej pracy na stanowisku dyrektora, a prawie 35 lat w zawodzie bibliotekarza. Więc wydaje mi się, że wiele już przemyśleń, Tej pracy bibliotekarskiej przyjrzałam się naprawdę z bliska.
Wszystkim bibliotekarzom życzymy wiele satysfakcji z wykonywanej pracy i samych zadowolonych czytelników. Z okazji Tygodnia Bibliotek tomaszowska placówka zorganizowała spotkanie autorskie z Agatą Tuszyńską, pisarką, poetką, biografistką, córką znanego reportera i historyka sportu Bogdana Tuszyńskiego. Autorką m.in. biografii noblisty Singer Pejzaże pamięci, urodzonego w Polsce tworzącego w jidysz. W 2005 roku wydała bestsellerową Rodzinną historię lęku o losach jej polskich i żydowskich przodków. Agata Tuszyńska jest również autorką głośnej książki Oskarżona Wiera Gran o żydowskiej piosenkarce występującej w kawiarni Cafe Sztuka w getcie warszawskim, posądzonej o kolaborację z Niemcami. Spotkanie ze znaną reportażystką było bardzo ciekawe. Oby takich wydarzeń kulturalnych było w Tomaszowie więcej.